Związek Nataszy Urbańskiej i Janusza Józefowicza od początku był szeroko komentowany przez media, głównie z powodu znaczącej różnicy wieku między nimi. Ich historia rozpoczęła się w niecodziennych okolicznościach. Natasza została odrzucona na castingu do musicalu Metro, gdyż była uznana za zbyt młodą. Mimo tego, zwróciła uwagę Józefowicza, który był wówczas reżyserem spektaklu. Próbowałam dostać się do metra i byłam zachwycona taką energią, charyzmą. Wszedł tak przystojny facet, że ja zapomniałam o świecie. Zachwycił mnie, był autorytetem. Kiedy poznawaliśmy się bliżej, jego poczucie humoru, elegancja, to jak dba o mnie, jak mnie wspiera, to jest przepiękne. Przez te lata rośnie w moich oczach mój Janusz, opowiadała Urbańska w programie Dzień Dobry TVN. Ich związek został oficjalnie potwierdzony ślubem, który miał miejsce 16 sierpnia 2008 roku. Kilka miesięcy po ślubie przyszła na świat ich córka, Kalina. Mimo wielu lat wspólnego życia, w mediach regularnie pojawiały się spekulacje i plotki o ich rozstaniu. Natasza Urbańska z humorem odnosiła się do tych doniesień w rozmowie z portalem Pomponik. Co roku jestem rozwodzona. Mój mąż ma przegląd mediów, więc mnie o tym informuje. Nic mi nie mówiłaś, Natasza, że coś tu się dzieje. Z przymrużeniem oka to traktujemy, bo inaczej chyba się nie da. Ja nie czytam żadnych newsów, żadnych plotek. W najnowszym rozwoju sytuacji, Janusz Józefowicz, znany reżyser teatralny, zaskoczył publiczność podczas czwartkowego spektaklu w Teatrze Buffo. Wydarzenie, które miało miejsce na scenie, przyniosło zaskakujące wyznanie dotyczące jego małżeństwa z Nataszą Urbańską. Józefowicz, zapraszając na scenę jednego z widzów, wywołał zdziwienie stwierdzeniem, że razem z Januszem Stokłosą tworzą jeden z najdłuższych związków w polskim showbiznesie. Kiedy widz przypomniał mu o jego związku z Urbańską, reżyser odpowiedział z nieoczekiwaną powagą: nie jesteśmy już razem od kilku tygodni. Ta deklaracja wzbudziła konsternację wśród zgromadzonych. Portal Pudelek, powołując się na anonimowe źródło, podał tę informację i zwrócił się o komentarz do samej Nataszy Urbańskiej. Piosenkarka, zdziwiona słowami męża, odpowiedziała z przymrużeniem oka: mój mąż jeszcze nie widział teledysku, a już nas rozwodzi i po raz pierwszy nie zrobiły tego media. Jej odpowiedź sugeruje, że wyznanie Józefowicza mogło być elementem promocji jej nowego teledysku. Jednakże, pozostaje pytanie, czy te słowa faktycznie sygnalizują prawdziwe problemy w ich małżeństwie, czy też jest to jedynie chwyt marketingowy związany z nowym projektem Urbańskiej. Dalsze wydarzenia czy komentarze od osób bezpośrednio zaangażowanych mogą dostarczyć więcej informacji na temat rzeczywistego stanu rzeczy w ich związku.